Witam Was w dzisiejszym dniu bardzo serdecznie. I dzisiaj tą kosiarkę, taka fajna kosiarka, 4 koła napęd. Będziemy ją dzisiaj myli. Będzie fajna zabawa. Lubię ją bardzo myć, bo już ją myłem. Miesiąc temu ją gdzieś kupiliśmy. Tutaj mamy akumulator też. Tutaj też umyjemy, bo widzicie, takie tutaj też trawa jest. Tu plasticzek umyjemy. No i mamy też tutaj kierownicę też umyjemy. Tu stacyjkę. Tutaj jest marka, jakby ktoś chciał sobie kupić. No, tu mamy skrzynię z numerkami. To jest skrzynia biegów. Tutaj to jest skrzynia biegów, żeby prowadzić. Na przykład chcemy jechać do przodu, to musimy dać F-kę i ten. Mamy tutaj też takim, no, tu widzicie, strzałeczką. Jak chcemy jechać do tyłu, to też mamy taką strzałeczką, ten zaznaczone, pyk. Nie wiem, czy widzicie, bo mi fotel przeszkadza. Ale jak widzieliście, to widzieliście. Kto nie widział, to nie widział. Tutaj mamy znowu takie pogniecione. Kupiliśmy ją za 1900 zł miesiąc temu. Tutaj mamy wszystkie akcesoria do jej mycia. Tutaj mamy takie ściereczki. Tego ogólnie one są te do mycia ekranów na przykład w telefonie, ale ją sobie wykorzystamy na przykład tutaj. Żeby umyć. Tutaj mamy płyn. On jest zmieszany z cytrynowym płynem do mycia naczyń. No, każdy ten płyn może być do mycia naczyń, tylko byle żeby było takie, o, widzicie, taka pianka, nie? No. To jak już psiknąłem, to chyba zaczynamy, nie? Więc tak, tutaj mamy trawsko też, o, sprzątamy. Więc i tutaj jeszcze mamy taka szczoteczka. Będę ją szorował z Jordana. I gąbeczka do mycia naczyń też. Na razie sobie wezmę to, albo nie. Bo będziemy mieli tą pokrywę silnika. Silnik też wam pokażę, więc sobie tutaj, nie? Więc widzicie, psikamy sobie tu. Pyk.